Chciałbym teraz pokazać, w jaki sposób poruszać się po sklepie firmy L R, jak składać zamówienie, jak szukać produktów, zwłaszcza że sklep jest od niedawna w nowej szacie graficznej, troszkę w innych miejscach są pewne rzeczy, więc żeby to ułatwić, jak również nowym osobom, a więc po kolei. No, wpisujemy sobie w w w kropka l r world, jak świat po angielsku, kropka com. O, tu już mi podpowiada. Ładuje się, ładuje. No i mamy taka strona. No i oczywiście tutaj zaloguj się. Zaloguj się do tak zwanego back office'u, czyli części specjalnej, bardzo mocno rozbudowanej dla osób zarejestrowanych, dla partnerów, zwykłych klientów i partnerów biznesowych, bo to jest jakby to samo. I do zalogowania się, tutaj się nam pojawia, mamy tutaj dwa okienka. W pierwszym wpisujemy swój numer partnerski. Jeżeli nie znasz swojego numeru I D partnerskiego, to zadzwoń do osoby, która Ciebie rejestrowała i powiedz, że potrzebujesz swój numer I D. Wpisuję swój numer I D i wpisuję swoje hasło. Ważna informacja, jeżeli nigdy tego nie robiłeś, nie robiłaś, to oprócz numeru <clears throat> I D potrzebujesz tak zwany PIN do pierwszego logowania. PIN do pierwszego logowania. Ten PIN możesz uzyskać w firmie L R, dzwoniąc po prostu do nich i jak już się dodzwonisz, ja zaraz podam tutaj numer telefoniczny. Telefon do firmy L R to jest, już podaję, trzydzieści dwa trzysta pięćdziesiąt jeden dwanaście pięćdziesiąt. Tam trzeba wysłuchać, jeszcze raz powtórzę, <clears throat> trzydzieści dwa trzysta pięćdziesiąt jeden dwanaście pięćdziesiąt. Tam trzeba wysłuchać takiej formułki automatu, odczekać aż do momentu, gdy automat powie język polski, wybierz jeden, no wybierajmy jeden na klawiaturze i już nas przełącza.
I wtedy jak zadzwonimy, dodzwonimy się, no to wtedy mówimy: poproszę o PIN do pierwszego logowania, taki czterocyfrowy PIN. Wówczas będzie pytanie o właśnie nasz numer I D i datę urodzenia. No datę urodzenia to każdy zna. I jak już sobie wbijemy właśnie tutaj ten, te hasło, ten PIN jednorazowy, to sobie ustanawiamy już swoje hasło. Ja już swoje mam dawno ustawione, więc po zalogowaniu się <clears throat> pojawia się taka strona, taka powiedzmy taka techniczna. Tutaj mamy bardzo różne, bardzo różne działy, ale żeby przejść tutaj do sklepu, można od razu przejść tutaj tym koszyczkiem. No powiedzmy, że tym koszyczkiem niech będzie OK, e-sklep. Przechodzimy tym koszyczkiem i jesteśmy w sklepie internetowym. Sklep internetowy L R jest sprzężony od razu z magazynem, dzięki czemu zamówienia są wprowadzane od razu natychmiast. Te punkty są naliczane od razu w czasie rzeczywistym, dosłownie dwie minuty później są już punkty widoczne i jest sprzężony z magazynem, co oznacza, że produkt wyjdzie tego samego dnia z magazynu już. No chyba że złożycie zamówienie wieczorem albo w nocy, no to wiadomo, że no tam nikt nie siedzi w nocy, więc to jest tak troszkę inaczej, w, w tym znaczeniu, że mamy tak zwany kalendarz adwentowy, czyli od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego promocje codzienne. Każdego dnia jest coś na jeden dzień tylko promocją, ale te promocje są rzeczywiście bardzo mocne. I tutaj właśnie klikam, jak widzicie, pojawiła się łapka, klikam w kalendarz adwentowy. Dzień, w którym ja to nagrywam, to jest czternastego grudnia. No i sobie szukamy, tak jak kiedyś było, że się otwierało tam okienka w, w takiej wielkiej bombonierce i, i tam różne rzeczy były. Szukam, jest czternasty i mi się tutaj odkrywa, co jest na dzień dzisiejszy promocja. Patrzcie, inne okienka są nieaktywne, więc nie mogę zobaczyć do przodu, a dzięki temu to powoduje, że no każdy <laughs> codziennie sobie zagląda. Więc zobaczmy, cóż jest w promocji czternastego grudnia, jak duża jest to promocja. No widzimy Night Master, czyli produkt dla osób, które słabo śpią, albo wydaje im się, że śpią dobrze, ale rano budzą się i są zmęczone, więc jeżeli ktoś rano się budzi i jest zmęczony, to znaczy, że nie regeneruje się podczas snu, to znaczy, że jego sen jest płytki. To jest bardzo istotne. Night Master produkt to są takie saszetki, które rozpuszczamy w niedużej ilości wody, tam powiedzmy jedna trzecia, jedna czwarta szklanki i wypijamy mniej więcej pół godziny przed snem. To nie jest produkt który nas usypia. To jest produkt, który powoduje, że my mamy głęboki sen, a więc budzimy się wypoczęci. Oczywiście tutaj nie oczekujcie rezultatów po dwóch czy trzech zastosowaniach. Tu rezultaty pojawiają się mniej więcej po dwóch tygodniach, bo no po prostu organizm musi jakby, do niego muszą dotrzeć te różne zmiany. To są niezwykle ciekawe składniki, szafran, ekstrakt z chmielu, z szyszki chmielowej, aloes, jeszcze kilka innych, bardzo, bardzo ciekawy produkt, który dostał nagrodę German Brand Award, czyli niemiecki produkt roku. No i zwróćmy uwagę, mamy tutaj przekreśloną cenę dwieście sześć złotych czterdzieści groszy. Tyle kosztuje normalnie, to jest cena już klubowa, <clears throat> a w tej promocji mamy sto sześćdziesiąt złotych, więc czterdzieści pięć złotych naprawdę yy, bardzo dobra cena. Ok. Zwróćmy uwagę, jestem w ofertach. Tutaj mamy najnowsze, czas świąt i tutaj aktualne oferty sobie zobaczmy. Cóż tam jeszcze jest. No i tutaj są różne, różne są ciekawe oferty, sugestie. Yy, Tutaj możemy sobie poglądać. Natomiast jeżeli my chcemy na przykład wybrać sobie produkcji, produkty do kuracji choraka. Przypominam, że produkty do kuracji choraka to są te produkty suplementacyjne. Je szukamy w dziale odżywianie. W dziale odżywiania szukamy działu produkty. O, tutaj klikam produkty. Klikam produkty i trzeba troszeczkę przewinąć w dół. Popatrzcie na tą, tą listę produktów różnych wypisanych nazwami po lewej stronie i tutaj mamy produkty. O właśnie, to jest to, co nas interesuje. I tu mamy już pogrupowane w niektórych przypadkach kilka produktów jakby pod jednym linkiem. Na przykład tutaj mamy, tu gdzie w tej chwili jest kursor, i mamy Super Omega, Woman Phyto, Reishi i Active Freedom. Tutaj w tym takim jakby zestawie mamy Protein Power, Fiber Boost, czyli błonnik, herbata ziołowa. No i załóżmy, że chcemy sobie po kolei, no dobra, herbata ziołowa jest jednym z produktów do kuracji choraka. Kliknąłem, teraz przewijam, już patrzę sobie w tym momencie obrazkowo, można powiedzieć, jest, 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 dodaj do koszyka. Tadam, o, tutaj pojawiło mi się, że to będzie dodane do koszyka, jest ilość, mogę zmienić tutaj, ale powiedzmy, że nie zmieniam, dodaję do koszyka.
Przejdź do koszyka nie, bo ja chcę dodać kompletny zestaw do kuracji choraka. Kontynuuj zakupy. No jestem tam, gdzie byłem. <clears throat> No i teraz się dalej przyglądam tutaj tym produktom. Wiemy i dobrze pamiętać, że do pełnej kuracji choraka jest potrzebnych pięć produktów, tak jak pięć palców u ręki, więc ok. Żele do picia. Żel aloe vera Sivera, czyli ten z dodatkiem krzemu. No tutaj mamy żele, sobie przechodzimy, szukamy, mamy Sivera, jest Sivera, dodaj do koszyka. Pokazuję, co nam będzie dodawać, dodajemy do koszyka. No i kontynuuj, więc mamy dwa z pięciu. Ok, co tam dalej? Kolostrum, oczywiście, że kolostrum. <clears throat> Kolostrum i nawet Pro dwanaście z tej samej jakby zakładce, więc tutaj mamy, ok, pierwsze jest Pro dwanaście, no to dodajemy Pro dwanaście, jedna sztuka, ok. No i tutaj jeszcze pisało, że tu jest kolostrum, czystek, czyste kolostrum w płynie, kolostrum trójpak, no i kolostrum tutaj kapsułki. Dodajemy do koszyka. No załóżmy, że mamy osobę, która ma nie tylko nadwagę, ale i otyłość, tam będą potrzebne podwójne dawki kolostrum, więc piszemy dwa. Dodaj do koszyka. Ok. Eee, czy my wszystko, czy czegoś nie zapomnieliśmy? Sprawdźmy sobie po prostu w koszyku. O, tutaj mamy koszyk, widzicie, pisze pięć produktów. Ok, czyżby chyba wygląda, że wszystko, tak? Że wszystko. O, tu kliknąłem, teraz mi pokaże koszyk. Więc mamy tak, herbata raz, aloes dwa, probiotyk trzy, kolostrum cztery. Tam pokazywało pięć, bo kolostrum był w ilościach dwóch, więc brakuje jednego produktu i to będzie ProBalance. Tak, ProBalance, więc wracamy, wracamy do, wracamy do sklepu. Tutaj dalej odżywianie, produkty. Jesteśmy w produktach, przewijamy troszkę niżej, szukamy, o, jest tabelka, gdzie pisze na tej takiej belce zielonkawo-szarej takie produkty, szukamy ProBalance, szukamy, o, jest ProBalance tutaj.
Szukamy ProBalance. Mamy ProBalance. Tadam. Dodajemy do koszyka jedną sztukę. No i są nam jeszcze potrzebne paski P H. Paski P H. No to tutaj po prostu w okienku wpiszemy paski. Szukaj. Szukaj, szukaj. Są paski. Hurra! Są paski. Dodajemy do koszyka i w tej chwili wiemy, że już mamy komplet. Tutaj jeszcze nam sugerują, że jest jakaś próbka, no ale powiedzmy, że my jej nie chcemy. Przechodzimy do koszyka. Przechodzimy do koszyka. No i teraz jeszcze raz sobie sprawdzamy. Herbatka raz, aloes dwa, probiotyk trzy, kolostrum cztery, ProBalance pięć. Paski też, one nie, nie liczą się jako produkt. Mamy pięć produktów. Tutaj mamy podsumowanie, wiemy, ile to będzie kosztować, więc ta wzmocniona kuracja z podwójnym kolostrum sześćset trzydzieści sześć złotych do kasy. Dane do faktury, tutaj to są moje dane. Adres pokrywa się z adresem na fakturze, tym, tym adresem, który podaliśmy. Płatność za pobraniem, zawsze to wybierajcie, gdyż jest to po prostu najprostsze i najszybsze. Dalej do przeglądu zamówienia. No i takie już jakby podsumowanie, prawda? Liczba produktów, kwota, koszty dostawy zero, no bo tutaj przekroczyłem kwotę czterystu złotych, gdzie, nie, sześćset, przepraszam, sześćset złotych, gdzie nie ma kosztów przesyłki w ogóle. Ilość punktów w tym przypadku dwieście siedemdziesiąt siedem. Pamiętajmy o, o zaznaczeniu akceptuję warunki. No i kupuję z obowiązkiem zapłaty. Tutaj tego nie kliknę, bo to by wpadłoby mi już jako rzeczywiście mój zakup, nie, nie potrzebuję tego, ale myślę, że w ten sposób mamy bardzo prosty, bardzo prosty yy, omówienie poruszania się po sklepie. Ja to zgaszę, natomiast wrócę jeszcze tutaj do tej strony, która się pojawia po zalogowaniu. Pamiętacie, wchodziłem tutaj w e-sklep, ale powiedzmy, że tutaj wejdźmy sobie jeszcze na tą stronę, gdzie jest ten logo L R na globusiku. To jest bardzo ciekawa strona, bo to jest tak zwany pełny back-office i tutaj możemy po prostu wiele, wiele rzeczy zobaczyć. Ja zawsze zaczynam od zjechania na dół i przeglądu tych, jak ja to nazywam, kropek. Jak widzicie, o te kropeczki tutaj, one się zmieniają same. Tutaj są pokazywane wszystkie nowości, aktualności, również promocje danego miesiąca, ale, ale nie wszystkie promocje, tylko niektóre.
Natomiast jeżeli nie chcemy, żeby ten, ten kropki nam się automatycznie zmieniały, bo chcemy coś dokładnie poczytać, no to jak już my klikniemy ręcznie, to nic się nie będzie zmieniać, będzie czekać, aż my sobie poczytamy. Na przykład, o tu jest, o zobacz wideo jakieś można sobie obejrzeć o tym Nightmasterze, o którym pokazywałem, że jest w promocji. Super promocja tylko czternastego grudnia lub do wyczerpania zapasów. Zasypiaj, zasypiaj szybciej, śpij głęboko, bądź się wypoczęty. Bardzo fajny produkt. No zobaczmy, co jest na następnej kropce. Eee, tutaj, aha, tylko dla zamówień we sklepie, przesyłka siedem złotych, bardzo, bardzo niska koszt przesyłki. Tutaj <clears throat> wideo leksykon o probiotyku, coś można poczytać. Tutaj jest takie przypomnienie pięknych, pięknych opakowań zrobionych specjalnie na okazje, okazje świąteczne, na prezent. To fantastycznie wygląda. Digital Power Day czwartego, przepraszam, dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Internetowe wydanie takiego, takiej konwencji. I tu mamy również zapowiedź, że L R wprowadza przełomowy suplement na miarę wszechczasów. Wow, wow, to rzeczywiście może być bardzo ciekawe. Zobaczymy co, nikt nie wie na razie. No i tutaj konkurs jeszcze, więc jak sobie tutaj przelecimy, no to, to my mamy informacje, co się dzieje w firmie, jakie promocje, jakie wydarzenia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na samej górze mamy też przejście do zamówień internetowych, więc o tu, gdzie w tej chwili jest łapka, na górze możemy przejść do sklepu, tam gdzie niedawno byliśmy. Ale jeszcze chcę pokazać na przykład materiały do pobrania. To jest bardzo dużo. Klikam na materiały do pobrania i troszeczkę zjadę niżej. Proszę zwrócić uwagę, po lewej stronie, o tutaj mamy umowy, dokumenty, formularze, katalogi, cenniki, biznes, materiały do pobrania, nowości i tak dalej, i tak dalej. Body Mission to jest taki zestaw na odchudzanie, taki, taki gotowiec. Zeitguard to jest seria antyzmarszczkowa, bardzo, że tak powiem, zaawansowana. Aloe Via to są wszystkie produkty aloesowe. Multimedia, no to tutaj możemy jakieś filmiki różne, posty na Facebook, zdjęcia produktowe, certyfikaty, nagrody, MicroSilver, seria antybakteryjna, fantastyczna. Więc tu jest rzeczywiście, jak klikniemy, no na przykład weźmy, kliknijmy sobie multimedia, przeładuje nam, o, i tutaj proszę bardzo, filmiki, plan kariery, nowy produkt, Beauty Elixir pięć w jednym, e, wideo i kolejne, kolejne tego, jak widzicie, jest jeszcze tutaj druga strona, już nie chce mi się tam klikać.
Jeszcze na jedną rzecz zwrócę uwagę. Tutaj patrzcie na górze Akademia Internetowa. Jak tutaj kliknę, to jest taka no, kopalnia wiedzy. Tutaj zaraz się zmieni wszystko na kolor pomarańczowy, tak to wymyślono, żeby tak było no, weselej. I mamy właśnie Akademię Internetową, gdzie możemy swoją wiedzę samodzielnie powiększać. Mamy zdjęcia, mamy Aloe Via, patrzcie, prezentacje, przygotowanie, sprzedaż, komunikacja online, materiały na seminaria, Zeitgard, prezentacja, filmy marketingowe, przewodnik, pytania, odpowiedzi, instrukcje. Tutaj mamy, słuchajcie, na przykład produkty i mamy etykiety. Jak sami jesteśmy dociekliwi albo ktoś jest dociekliwy i powie, a powiedz mi, jaki tam jest skład i tak dalej, no to tutaj możemy po prostu znaleźć sobie. Co prawda nie wszystkie, jeżeli na jakiś produkt nie ma akurat tutaj, ale to ten wszystkie najbardziej popularne są, na przykład mamy, o proszę bardzo, Night Master, możemy sobie kliknąć <clears throat> i nam się pojawia to, co jest na etykiecie, na opakowaniu, tylko powiększone. No i mamy, o proszę bardzo, wyprodukowane w Niemczech, L R Health and Beauty System G m b H, mamy adres firmy, importer, L R Health and Beauty System spółka z o o, więc L R Polska, mówiąc krótko. I mamy wszystkie, mamy wszystkie składy, mamy, mamy ile czego to zawiera, L-tryptofan, ekstrakt szafranu, ekstrakt z chmielu, proszek aloe vera, tiamina, niacyna, a więc witaminy B jeden, B trzy, witamina B sześć, witamina B dwanaście, magnez, cynk. Rzeczywiście to jest bardzo, bardzo ciekawe. I tu możemy sobie właśnie takie rzeczy poczytać. Dobrze, no to moi drodzy, myślę, że troszkę jakby więcej wiemy. Życzę zapoznawania się jak najwięcej. To jeszcze tylko dodam L R My Office, tutaj mamy również różne statystyki dotyczące, dotyczące <clears throat> tego, co się dzieje, kto zrobił zakupy, kto nie i tak dalej. Jeszcze jedną rzecz na koniec pokażę. Jeszcze raz wchodzimy w globusik. Jeżeli chcemy zobaczyć podgląd struktury, o tutaj klikamy Twój obrót, <clears throat> a więc widzimy, jaki jest tam obrót mój osobisty, grupowy, całkowity i mamy do rozszerzonego raportu obrotów. Jak tutaj klikniemy, pojawia się i tu jeszcze trzeba wyświetl wszystkich. Więc tutaj mamy, mamy podgląd struktury, to są osoby, które zarejestrowałem osobiście. Jeżeli sobie kliknę na jakąś tutaj na, na nazwisko, to się pojawi adres, telefon, mail, a jeżeli kliknę na y, numer I D, no to mi się pojawia, kto jest pod tą osobą i tak możemy w głąb, w głąb pojawiać się i, i patrzeć, kto jest pod kim. Dobrze, ja ze swojej strony dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie i opanujcie po prostu ten sklep, bo warto, a produkty są nieprawdopodobne.